Zawsze dostaję najtrudniejsze zadania. Nikt nie docenia mojego wysiłku. Ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić. To jest właśnie przykład wiktymizacji, czyli przedstawiania siebie jako ofiary tylko po to, żeby wzbudzić współczucie albo uzasadnić brak działania, albo uzasadnić brak skuteczności w działaniu. Wiktymizacja działa, bo ludzie naturalnie współczują osobom w trudnych sytuacjach, co bardzo skutecznie wykorzystują manipulatorzy, szczególnie po to, żeby uniknąć odpowiedzialności. W tym przypadku osoba odwraca uwagę od swoich obowiązków, żeby zyskać wsparcie i zrozumienie. Jak to rozpoznać? Jeżeli ktoś regularnie przypisuje sobie rolę ofiary i unika rozwiązań, warto zachować czujność. Na przykład zamiast dać się wciągać w grę pod tytułem kurczę, jaki ty jesteś rzeczywiście biedny, możesz powiedzieć: rozumiem, że to trudne, ale co możesz zrobić, żeby rozwiązać ten problem? Więc zamiast pozwolić, żeby emocje zdominowały rozmowę, skup się na faktach i szukaj praktycznych rozwiązań. To jest sposób, żeby nie ulec tej formie manipulacji.